No cześć.
No,
Ten River z nami leci.
User disconnected from your channel.
No, on nie chce.
Niech będzie lotnictwo ściągał do nas.
Ja nie wiem, czy on leci, czy on po prostu myśli, że jest jednym z sandków.
<laughs> No to właśnie wyglądało.
River, który chciał być sandkiem.
Coś jak Rudolf Red-Nosed Reindeer.
Idziemy bliżej.
Co jest Tak trochę.
Prowlera widzę.
Czołgi na dole. Panowie, uważajcie.
Lightninga widziałem. Lightning przy wieży.
Sandek jeszcze tam. Oznaczyłem.
Polgej zaraz ich pójdzie rozjebać i...
No co ten River?
No i River myśli, gdzie są moje klucze?
<laughs> Ja. Czemu ja nie mam bazylów?
Dobra, jedziemy.
Nie, bo mi się tu zaraz w tym bazylu ammo skończy.
Nie bój się, mamy dwa.
Nie, za dobrze się bawię. Zawsze jak się dobrze bawię, ammo mi szybko schodzi.
Ale mamy ammo.
Kurwa, jakiego ja mam zeza, no? Latają tak nisko i nie mogę trafić w nie.
Strzelaj. Ważne, żeby hałas robić.
Wal ile ci się podoba, darmowe kulki to dają. Skyguard na dole.
Bije, no. Trochę do przodu może, co?
No chodźcie tam, wjedziemy na tą drogę. Po lewej pierwszy.
Drugi lightning z lewej.
Aha.
Zrób dobre wrażenie.
Jedź, Laza!
O kurwa, ty.
I zatrzymujemy się. Za nami lightning, po lewej.
I haraser.
Tego.
Lightninga, lightninga, panowie.
Pali się, już pali się.
Dobra, teraz się możesz ruszyć.
Padł.
Loki dostaje.
Laza, ruszaj się. Abracadabra.
Sandek jedzie ich.
O, oni tam z przodu są, walimy.
No,
I Sander po lewej, i Sander po lewej, dawajcie Sandra.
Słoń, uspokój się, gdzie ty gdzie ty jedziesz?
Tam jeszcze Prowler
Lewa,
No, no, pchasz mnie.
jeszcze.
Jest. Mój.
Ja stoję w miejscu, człowieku.
No, widzisz? Kto mnie tu pcho?
Uwaga, light z tyłu.
Nic nam nie zrobią.
Kurwa, no.
Aby w grupie być.
Ja, nic nam nie zrobią.
No ja dostaję mocny wpierdol ogólnie.
Tak, Laza, rusz się.
Lazarusz się, no.
Sandek ze zakrętu wyjeżdża.
A to Laza się tak kopci. Ja myślałem, że to dymny rzucili.
Biednie light do nas, biednie light.
O, light.
Nie dobiegł, nie dobiegł.
Jedźmy do przodu albo do tyłu.
Słoniu, zablokowałeś mnie.
ale nie stójmy
Jeździ do przodu i do tyłu, a nie skręcaj.
Tutaj. Jedźcie za czołgiem, jedźcie za Polgeistem. Bo tutaj to jest najbardziej gówniane miejsce, jakie może być. Mamy jak ich ostrzeliwać, a oni mają jak nas ostrzeliwać.
Lightning. O,
No, tu jest lepiej.
Przy wieży amunicyjnej jest light.
Wyjechaliby czymś do nas.
Uważajcie.
Słoniu, no kurwa, czego ty jedziesz? Gdzie ty jedziesz?
No za Polgeistem, kurwa.
To wolisz bronić Polegeista jednego niż trzech sandków?
Sandek, Sandek.
Kurwa, też jechać.
Mój.
Emoka, ty mi tak wszystko zdejmujesz?
Patrz z tyłu.
Jak przylatują fajnie.
Nie idzie podejść, nie?
Uciekł. A nie, nie uciekł.
Laza, mógłbyś się ruszyć?
Łoskit nisko.
A może ściągnę trochę piechoty tutaj, żeby mięso jakieś biegało wokół nas.
Jeszcze. Mało się ruszyłeś. Ale jestem w tym samym miejscu.
Z tyłu light, light, light lata z tyłu. Okej.
Teraz lepiej?
Emoka, daj coś pozabijać.
Zupełnie tak samo.
Nie.
Kurwa. No tu nie ma jak się ruszyć.
Ej, zmieńmy miejsce, co?
Do przodu.
No podjedźmy do trochę, ale powoli, powoli.
Piechota za wzgórzem.
Spokojnie, nigdzie nam się nie spieszy. Jesteśmy panami sytuacji przecież.
Na którym poziomie masz przeładowywanie?
Który ja?
No.
Ja? Tu chłopie, tu jest
Jezu, jaki zez!
ten zoom zacerta.
Wolniej!
Przeładowywanie.
Dziękuję.
To się chyba przeładowywuje szybciej.
Max w kierunku S idzie za wzgórzami.
Może jest jeden punkt przeładowanie, ale tak minimalnie to wiesz.
Ale kurczę, kto go ściągnął?
Chodźcie, skręcimy w prawo i bijemy się tutaj na górkę.
Prowler przed nami.
Mam konto. O, Sandek z prawej. Się dymi. Został.
Pojebało się temu.
Chodźcie na tego sandka po prawej. Biegiem.
Ej, no właśnie, nie może tak po prostu uciec.
Uwaga, lightning.
Po lewej jeszcze Prowler.
Po lewo, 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 po lewej jest.
Dobra, na razie jedna rzecz naraz. Prowler, rozstawiony jest.
Nie podjeżdżajcie do sandka miny.
nie,
Prowlera. Nie mam konta na tego sandka.
Uwaga, miny.
Lightning po lewej.
Tam jest mina, widzicie?
Gdzie tył, to w tył strzelajcie, nie w bok.
Polgajst, co cię ładuje?
Lightning po lewej.
Dobra, Sandek leży, mobilizuj.
Light C4.
Następny lightning noga.
Dobra, padł. Uwaga, tutaj są miny z granatem.
Rakieta przeciw... Wieżyczka znaczy się.
Wieżyczka i lightning.
Laza pali kapcie.
Dobrze, może się wycofamy trochę, bo nas biją z tego mostu po prawej.
Spoko, piechta się koło nas respi teraz, także będzie bezpieczniej.
A, mięso.
Tak,
Ruszcie się do tyłu.
Wieżyczka z lewej.
Do tyłu, do
Polega jest, uwaga.
Polega jest, znaczy pokurw.
Co?
My odjeżdżamy.
Skręcamy, skręcamy tak jak przyjechaliśmy.
Tak.
Na wsteku, na wsteku!
Nie przodem, tyłem, tyłem.
Sanki mają ze wszystkich stron taki sam pancerz.
Kurwa.
O, słoń padł z drugą na prawą.
To resp się i pełna trąbka do nas.
A niedawno się dowiedziałem, że opancerzony Sandek ma z tyłu większy pancerz niż...
Zerg jedzie do nas pełny pojazdów, także spoko, spoko.
O, jedzie Zerg, to nam pomogą.
Polega Czekajcie na Polegajsta.
Dobra, stójcie, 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 oni dojadą. Same sandki, ja pierdolę.
Teraz
Czekajcie, bo Polegajst tam zginie.
Teraz tamci wyjadą, żeby nas pogonić, a takie sobie zobaczą.
Ej, serio, mam nadzieję, że Mam nadzieję, że Polegeist nagrywa, nie?
Gościom chyba się spodobało, same sandki.
No i wszystkie z bazelami.
Ojej, ale zerg.
Nie. Wcale nie, są i bulldogi, i furie.
Każdy wyjął co miał.
Dobra, teraz możemy do przodu.
Ile fabryka dała.
O, dyrektywa.
Polga jest na prawo, widziałeś?
Andiamo, ribatti.
A dobra, już podjechał.
Ty coś się ośmiela latać nad nami.
Jak to wygląda, ja pierdolę.
Andiamo, andiamo.
Mięsny jesz, mięsny jesz. Ty go zjesz.
Presto. Brawo.
O, zabiłem chyba wieżyczkę.
Z prawej piechota.
Byłeś nie zaps...
Sandek na górze z prawej.
A wieżyczka się liczy jako pojazd, czy...
Na prawo.
Tak, chyba.
Jako wieżyczka.
Jako wieżyczka.
Jako człowiek.
Ale w sensie
Dostanie mniej ale też
faktycznie.
taka bazowa wieżyczka.
Na lewo, Polgaze, Sandek.
Się do ubitych pojazdów. O to chodzi.
No, ja co chciałem wiedzieć.
To wieżyczek się zalicza do czego?
Ja będę za wiatr robił.
Dobra, podjeżdżamy. Może nie tam? Może w prawo? Chodźcie w prawo.
No to chodźcie w prawo.
Mam takie zajebiste miejsce.
Ej, to poczekajcie na mnie.
To prowadź.
Tak, jest na prawo.
Masz szeregowy dowódca.
Kupą, kupą.
Poczekaj na mnie! Noga!
Tutaj do przodu.
Noga!
No już, już, już.
O, widzicie gdzie tam po prawej jest ten punkt A?
No, dawaj.
To było tam. Ciężko tam sandkiem wjechać.
To tak trochę wolniej, bo ja jadę drugim, kolejnym sandkiem, bo zniszczony poprzedni był.
Prawa strona light.
O, ja przejmę panel, ja przejmę panel.
Dawaj.
Jak mnie nie ubiją.
Ale taki ładny zer był.
Harastor.
Oni dopiero wracają teraz do nas. <laughs>
Tak?
No zobacz sobie na mapę, co się dzieje. Coraz więcej czołgów jest wycelowana w naszą stronę.
Moskit, z lewej. No dobra,
<laughs> Holy shit.
Słuchajcie, oni rajdy przepuszczają piechotą na nas.
Tu miny rzuca, miny, uważajcie, nie
Nie rozjeżdżać się.
Mam to.
No, rozjebał mnie.
Ta, mnie też.
Ale nie nawet się nie ruszyłem, nie?
Tu miałeś
Bo granat rzucił, wiesz?
A, chyba że tak. Spoko, zaraz zajadę.
Kurwa, no z tym brakiem.
Dobra, chodźcie trochę do tyłu, bo jesteśmy przy ich spawnie tak naprawdę.
Dobra, do słonia sobie poszedłem.
O, kolejny.
Biegnie, biegnie, uciekaj, uciekaj,
Tak, uważaj, naprawicie.
Tu White jakby przydałby mu się strzelców ze dwóch. Albo jeden.
Dla ciebie pan trochę blokujesz mi pole widzenia.
ruszaj dobra. Dobra, chodźmy stąd może.
Kurwa, nie mogę się wycofać.
Odjedźmy, bo tu Maxy Pepans wyjechali.
Ale zarzuć składowy tam, gdzie jesteście.
Cofnijmy się.
No dobra, zostałem plutonowym.
Smutno, nawet moskity nie chcą latać, żadnych lipków, nic.
Też byś nie chciał latać.
O, plutonowy!
No plutonowy.
Gdzieś tam możemy Chyba że któryś chce się tutaj rozstawić gdzieś.
Nie no, na plutonowy, na pełnej kurwie, ja pojadę, zobaczę, co tam się dzieje.
A jak nie, no to możemy podjechać do placówki i tam zabezpieczyć.
Kurwa, Z lewej Wieżyczka
Jak jest na plutonowym?
Bardzo dobrze jest na plutonowym.
No.
Znaczy dobrze.
Po wieżyczce.
Da się żyć.
Aha.
Dobra, moment, bo się trochę rozleźliśmy. Tak, wszyscy na plutonowy. Patrzcie.
Ja już dojeżdżam. Prowler jedzie do was od plutonowego.
Nie naprawiamy na pełno?
I
Lightning na drodze.
Lightning. Dobra. Plutonowego, jak będziemy później wyruszać, to w stronę wieży będziemy mieli fajny widok. Działka mogą być aktywne wtedy.
Mamy tylko jednego sandka z naprawą?
Już jadę.
No, na chwilę obecną.
Ja już dojeżdżam do was, ale ja mam
Tam strzelasz do kogoś?
Tak.
Tak.
Ale jakby bili, to możesz cofać.
Nie, raczej do przodu, na składowy będę jechał.
Tak, jakby było coś tego, to śmiało jedź.
Dobra, w sumie w tej chwili chyba można się trochę rozjechać tymi sandkami z amunicją.
Kurwa, przewróciłem się.
Bo czołgi pewnie będą chciały amunicję.
Jeszcze raz redeploy.
Jak chcecie, to możecie pojechać trochę. Przez te 2 minuty.
Libek przed nami.
Już nie.
A w każdym razie był.
Dobra, ja tutaj stoję tym sandkiem rozłożony i się ubieram. Jak coś, to mnie brońcie, a jak nie, to po prostu jedźcie i ja se padnę.